Witam, moi drodzy, kolejna filiżanka kawy z wróżką. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania. Ja w międzyczasie okadzam białą szałwią. Zawsze jest dobrze, moi drodzy, oczyścić pomieszczenie. Pięknie już pachnie. Dobrze, za chwileczkę zaczynamy. Zobaczymy, co my mamy tutaj dzisiaj. Filiżanka oczywiście, taka złota kolekcja, moi drodzy, takie na Boże Narodzenie wydanie było kiedyś. Piękne te bombeczki. Cóż my tutaj mamy? Czy tu nie ma jakiegoś podczepienia, moi drodzy? Jest jakieś duże oczekiwanie, tak jakby ktoś tak naprawdę oczekiwał na wielką jakąś sprawę, wyrównanie jakiejś energii. Oczekiwanie i nawet może zmęczenie. No zobaczymy, co mamy w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku, bo to taka malutka ta filiżanka. No są oczy, jest postać, pokazała się, no można powiedzieć, że tutaj taka twarz. Jedno oko przymknięte, drugie otwarte. No też można powiedzieć, że to jest forma takiego, moi drodzy, tutaj przeciążenia, zmęczenia materiału, że tak można powiedzieć. Ktoś się przygląda, ktoś się dziwi, ktoś ocenia was, moi drodzy. Ktoś zastanawia się. Tutaj jest, moi drodzy, takie koło. Jest duże koło albo taka monetka, okrągły kształt. To na pewno jest zasłużony, moi drodzy, sukces. Na pewno jest to coś dobrego. Myślę, że wiele osób z Was oglądających ma zamiar kupić sobie albo zmienić auto, swój pojazd, rower, motor. Ktoś myśli o zmianie, ktoś myśli o podróży i patrzy w tym kierunku. Może ktoś przegląda właśnie oferty samochodowe, ktoś myśli o takiej sytuacji od dawna.
Tu, moi drodzy, są już spełnione marzenia. Piękny latawiec się pokazał. Tutaj nawet widać z daleka. Są spełnione marzenia i te marzenia na pewno, jeśli nie czujecie, że spełniliście się, to one się spełnią. I to wcale nie małe, one są w centrum uwagi. Tutaj, moi kochani, jest twarz dziecka. Mogą być jakieś drobne problemy z dzieckiem, niezadowolenie. Kapryśne dziecko, dziecko, które rozrabia, dziecko, które rozrabia, dziecko, które nie słucha się, nie odrabia lekcji. Tak wydaje mi się, że problemy z dzieckiem. I to mogą być problemy, moi drodzy. Do tej pory ta osóbka mała była grzeczna, dobra, a teraz jest, moi drodzy, rozkapryszoną osobą, nastolatkiem może. Tutaj dwa razy E inicjał oraz T. To idzie wszystko w złym kierunku. Moi kochani, tutaj jest jakiś problem. Może być potrzebna jakaś rozmowa. Możliwe też, że tutaj będzie jakaś wskazówka. No, może też być taki problem na przykład, że dziecko nie chce chodzić do szkoły, jest krnąbrne dziecko, stwarza problemy. Możliwe też, że będzie rozmowa z psychologiem. Dziecko, dziecko. Jeśli nie macie dziecka, no to tutaj nowa jakaś sytuacja dla Was, która, moi drodzy, będzie miała jakieś, kochani, poważniejsze konsekwencje. Nie da się od razu tej nowej sprawy załatwić. No ale dobrze. Ja tutaj widzę tak jak gdyby temu dziecku rogi, taki diabełek mały, tak? Albo coś go kusi, albo ktoś go kusi. No dobrze, moi kochani, tutaj też są osoby, też myślę, że to jest osoba, która prowadzi jakiś auto, samochód. Jest tu podróż Wam pisana i to też może być do 3-4 tygodni ta podróż. Tutaj tak jak gdyby ktoś, tutaj dwie siódemki, tu jedna siódemka, druga siódemka w środku. Ja Wam powiem tak, moi drodzy, tu jest taka sytuacja.
Że ktoś albo Was oszukuje w jakiejś sprawie, albo jest jakaś koło Was manipulacja. Może być manipulacja. Ja powiem tak, i to jest osoba Wam bliska. Ktoś nie mówi Wam prawdy, ktoś może mieć poczucie winy, ktoś może mieć poczucie żalu, jakiejś niesprawiedliwości, ktoś oszukuje Was emocjonalnie. No tu jest ktoś nieszczery, bardzo jakaś taka osoba nieszczera. Nie robi tego celowo. No dziwna dzisiaj ta filiżaneczka, pełna takich ostrzeżeń i niespodziewanych spraw. Tu kolejna siódemka, a nawet 47, można powiedzieć. A inicjał oraz inicjał U, P. Tu, moi drodzy, jest P, inicjał na pewno. Możliwe, że ktoś czeka na spotkanie. Też, moi drodzy, ja bym powiedziała, że UPA. I tutaj kolejne duże A. Tutaj jest mniejsze, ale też rozmiarem, ale też jest tak jak gdyby początek alfabetu. Wszystko zależy od Was, moi drodzy. Teraz jest dużo spraw narozpoczynanych. Tutaj te liczby, cyfry mówią o jakimś arkuszu, o wypełnianiu jakiejś, nie wiem, arkusz w Excelu, dokument, coś w tym rodzaju będziecie wypełniać. Dużo jeszcze tak naprawdę spraw jest przed Wami. I jesteście na nowej drodze, na nowym początku. Też mi się skojarzyło takie słowo, moi drodzy, strach. Kogoś ogarnia strach przed, tak jak gdyby tutaj był potwór. Ktoś boi się, możliwe, że tutaj będą problemy ze snem. Problemy ze snem u kogoś.
No takie sobie to czytanie tutaj wychodzi, ale czasem, moi drodzy, no tu możliwe, że też zwracajcie uwagę na te swoje marzenia senne, na sny w tych dniach, bo mogą być bardzo istotne. Tutaj też, moi kochani, to jest też symbol, tak jak gdyby jakiejś osoby, która, no właśnie mówiłam, która jest młoda osoba, która jest niesforna, ale też, moi drodzy, druga osoba, która troszeczkę oszukuje kogoś albo sama siebie w emocjach, czegoś żałuje. No tak, to tylko powtórzyłam, ale czasem warto. Co tutaj ja jeszcze widzę? Tu, moi drodzy, taki, ja odczuwam taki skok kwantowy, że nagle coś zrobicie, taki skok, tak jak gdyby duży krok, albo ktoś skakał, albo ktoś tak naprawdę maszerował i zrobił olbrzymi postęp, bo tu jest taki szybki marsz. Ktoś sobie poradzi. Pomimo takich strachów i obaw, to ktoś ucieknie od tego, tak? Od tych lęków. Nie martwcie się, bo tutaj może coś Wam się śnić cyklicznie. Ja to tak odczuwam. Jedną noc, drugą, trzecią i po prostu nie jest tutaj osoba bardzo wrażliwa, bardzo bojaźliwa, ale jeśli to się cyklicznie coś powtarza, to ktoś po prostu no, zaczyna się bać, ale obserwujcie sny i nawet być może zapisujcie. Co to jest za postać? No właśnie, tu jakby ktoś się garbił, jakby ktoś się martwił. Tak jak gdyby twarz po piersie i zamartwianie się, patrzenie w jakiś jeden punkt, myślenie w tej chwili macie o bardzo możliwe, że o jakiejś jednej sprawie. Wszystko jest nieistotne, patrzycie, moi drodzy, w jedną stronę, w stronę czegoś nowego. Bardzo taka energia jest uciekająca. Spadek może być i to taki nagły, tak? Też bardzo dużo myśli. Zapisujcie w tej chwili, jeśli macie kartkę i przy sobie i długopis, musicie zapisywać swoje jakieś myśli. Możliwe, że ktoś po prostu będzie coś zapisywał, coś pisał, coś obliczał nawet.
Tu, moi drodzy, sprawy uczuciowe w oddaleniu, przepraszam najmocniej, tu są sprawy uczuciowe ukryte na dalszym planie. Może to być Twoja druga połówka, może być to osoba, która tak naprawdę ukrywa swoje emocje, oddala się. Oddalenie uczuciowe z jakiegoś powodu. Wszystko staje się mniej istotne. No właśnie, tutaj jest bardzo dziwne dzisiaj to czytanie. Także moi kochani, ja myślę, że czasem ta energia bardzo szybko potrafi od kogoś uciekać, zmieniać się. Szczególnie teraz należy bardzo patrzeć na to, co jemy, na to, co przyjmujemy, jakie suplementy i tak dalej, równoważyć to, bo jest taka potrzeba. Jest tu, moi drodzy, połączenie. Jest tutaj połączenie, tak jak gdyby szykuje się jakaś wiadomość o jakiejś dużej miłości. I to nie jest, to jest związane z Wami, moi drodzy, ale to może Was bardzo mocno zaskoczyć. Myślenie o duże myślenie czyjeś, czy powiedzieć, czy nie, potrzeba miłości, albo już ta miłość, która przyszła, możliwe, że ktoś będzie planował właśnie albo stworzyć nowy związek, nowy dom, nową rodzinę. Także o takich rzeczach możecie się dowiedzieć, że ktoś tak będzie tutaj właśnie planował. Ale dziwne rzeczy wyszły, no po prostu aż sama jestem zdziwiona. No właśnie, co filiżaneczka, co... Ale w tych filiżankach malutkich, bo ona jest naprawdę malutka, to jest tak dużo do wyczytania. Jestem zdziwiona. Karty Lenormand, proszę o podpowiedzi do tego czytania. Czy coś pominęłam? Czy coś pominęłam? Czy coś pominęłam? Tak, tutaj, moi drodzy, wychodzą sprawy, które są korzystne. Idzie jakaś umowa i ta umowa, moi drodzy, będzie związana raczej tutaj z finansami. Nowe porozumienie. Możliwe, że będziecie mieć jakąś ważną sprawę urzędową, nową sprawę. Umowa i to może być związane z przyszłością. Tutaj też może być awans, nowa praca, zaszczyty, nagrody, Ale na to, moi kochani, też długo pracowaliście i długo, tak jak gdybyście oczekiwali na to. Poprawa finansów, lepsza umowa idzie do Was. Pamiętajcie, to co podpisujecie w urzędzie gdzieś, to musicie bardzo dużo zastanowić się i przepatrzeć, żeby nie było jakichś takich no, fałszywych, moi drodzy, rzeczy, fałszywe i tutaj, moi drodzy, dwulicowe sprawy się pokazują. Także na pewno, jeśli będziecie mieć na umowie, może nowa umowa o pracę się szykuje, jakakolwiek umowa, jakikolwiek dokument podpisujecie, patrzcie, bo tu może być drugie dno, tak? Idą zmiany na pewno do Was. Zakończenie pewnego etapu w życiu, moi kochani, i nowy początek. Nowy początek. Także może być ten nowy początek związany właśnie z nową pracą, z odejściem ze starego miejsca pracy, stworzenie własnego miejsca pracy. Tu się szykuje nowy początek. Bardzo to ciekawe jest, bo wychodziło wczoraj chyba też, że szykuje się nowy początek. Ale moi drodzy, co Wszechświat jeszcze chce tutaj nam dopowiedzieć? Wszechświat. Ale wiecie co, moi drodzy, dzisiaj zapytamy, bo mamy pod ręką karty takie przesłania magiczne. Zobaczmy, co Wszechświat chce nam powiedzieć poprzez przesłania. Jedno, drugie i trzecie. Nowy świt. Najgorsze jest już za tobą, a pozytywne nowe doświadczenia są na horyzoncie. Czyli nowe, nowe, idzie nowe, tak? W każdym kierunku. Zobaczcie, jaką talię byśmy nie wzięli. Umocnienie. Jesteś silniejszy niż ci się wydaje. To dla ciebie bezpieczne, abyś był silnym. Takie umocnienie życiowe, ugruntowanie, uziemienie. Jesteś mocną osobą. Uzdrawiające serce. Jesteś potężnym uzdrowicielem. Kontynuuj tę wspaniałą pracę. Moi kochani, dzisiaj nie było tak naprawdę o uzdrawianiu, ale przedwczoraj i wczoraj mówiłam właśnie, że ta osoba, która mnie ogląda, ma możliwości uzdrawiania, uleczania, ma możliwości bardzo wielkie i możliwe, że talent w tym kierunku trzeba rozwijać.
Także, kochani, bardzo gorąco Wam tego życzę, abyście uzdrawiali siebie i innych, jeśli macie takie predyspozycje. I tutaj tak naprawdę idzie do Was wiele dobrego, nowego. No dobrze, moi drodzy, tutaj to wszystko z tych właśnie przesłań. No ale jeszcze tak na koniec, żeby nie zostawiać Was, te karty Kipera, co powinniśmy zrobić tutaj jeszcze w tych sprawach? Co powinniśmy zrobić, moi drodzy? Co powinniśmy? Idzie wiadomość, co powinniśmy zrobić? Idzie wiadomość o nieoczekiwanych pieniądzach, idzie praca i idzie, moi drodzy, dużo honorów, awansu. Zostajesz wytypowany, tak jak gdyby przez wszechświat, na właściwe, skierowany, wytypowany na właściwe tory nastawiasz się. Także powinniśmy to zrobić, żeby iść tą ścieżką dalej, tak? Rozwijać się w tym kierunku. Szukajcie, moi drodzy, tych swoich kierunków, szukajcie swoich talentów, bo na pewno je macie. Dobrze, moi kochani, bardzo gorąco Was pozdrawiam, życzę powodzenia. Na dzisiaj to wszystko. Różne wiadomości dzisiaj były, ale niestety zawsze powiedziałam, czytam wszystko to, co widzę. Nawet jeśli są to informacje takie ostrzegające i niezbyt fajne, ciekawe. Trzeba czytać to, co się widzi i mówić ogólnie głośno. Dobrze, kochani, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.